Kredyty frankowe były udzielane od roku 2000 do roku 2010 nawet. Natomiast najwięcej tego typu kredytów udzielono w roku 2007 i 2008, czyli właśnie wtedy, kiedy kurs franka szwajcarskiego był zdecydowanie najniższy. Osoby, które wzięły kredyty właśnie w tamtym okresie, wyszły na tym najgorzej. To znaczy, że płacą zdecydowanie najwyższe raty, a ta różnica kursowa, która powstała między momentem zawarcia umowy kredytowej a momentem spłaty kredytu, jest zdecydowanie największa. Niektóre ze wspomnianych banków przekazywały kredytobiorcom informacje o możliwości zawarcia aneksów do umowy. W tych aneksach bardzo często były postanowienia ustalające wysokość zadłużenia bezpośrednio w obcej walucie. Banki zmieniały zasady rozliczania kursów. Zdarzało się, że kredytobiorcy chcieli dokonywać spłaty kredytu bezpośrednio w obcej walucie i w związku z tym również były przygotowane aneksy. Kiedy zapoznawałem się z aneksami, wielokrotnie zdarzało się, że w tych aneksach znajdowały się postanowienia, które były dla konsumentów jeszcze bardziej niekorzystne niż początkowe. Muszą Państwo wiedzieć, że podpisanie takiego aneksu wcale nie wiąże się z tym, że kredytobiorca traci swoje uprawnienia i na przykład nie może dochodzić swoich roszczeń na drodze sądowej. Całe szczęście okoliczność tą zauważył już Sąd Najwyższy i w co najmniej dwóch wyrokach jednoznacznie wskazał, że postanowienia wprowadzane aneksem mogą być nieważne i nigdy nie wiązać kredytobiorcy. Oznacza to, że mimo że taki aneks został zawarty, to bank nie może powoływać się na postanowienia zawarte w tym aneksie.